Jaka piękna droga, powiedziała pierwsza mała świnka. Chyba pójdę nią i przekonam się, co mnie na niej spotka. Niedługo potem ujrzała człowieka ze snopkiem słomy. Dzień dobry panu, przywitała się grzecznie. Niech mi pan sprzeda ten snopek słomy, przyda mi się na budowę domku. Zgoda, odrzekł człowiek. Pierwsza mała świnka dała człowiekowi wszystkie pieniądze za snopek słomy, potem zabrała się do pracy, zaczęła wiązać słomę w pęczki i przymocowywać do kijów. Robiła to tak długo, aż wybudowała ścianę. Wreszcie mała świnka samodzielnie zrobiła przytulny, mały domek ze słomy i była bardzo zadowolona. Ale kiedy siedziała w środku i jadła pierwszą kolację w nowym domku nadszedł zły wilk. Polował przez cały dzień w wielkim lesie, ale nie znalazł nic do zjedzenia, więc był bardzo głodny. Nic dziwnego, że kiedy zobaczył malutki domek świnki pomyślał, wreszcie znalazłem kolację. Zapukał do drzwi i zawołał: mała świnko. Uchyl drzwi, pozwól wejść do środka mi Pierwsza świnka wyjrzała przez okno Kiedy zobaczyła wielkiego złego wilka zawołała kr, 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 kr. Nie otworzę drzwi przed tobą, boś ty jest bardzo złą osobą to bardzo rozwścieczyło wilka. Ryknął bardzo głośno. Mmm, jak się nadmę. Jak dmuchnę, to z tym domkiem będzie krucho. Ale świnka wciąż nie chciała go wpuścić do środka. Wielki, zły wilk sapnął i dmuchnął tak. Tak długo, aż mały domek ze słomy rozsypał się. Pierwsza mała świnka musiała uciekać tak szybko, jak tylko potrafiła, bo inaczej wilk naprawdę by ją zjadł. Wkrótce potem druga mała świnka postanowiła poszukać szczęścia w szerokim świecie. Powiedziała mamie: Do widzenia! i poszła sobie. Szybko dotarła do wysypanej żwirem drogi. Jaka przyjemna droga. Mam nadzieję, że prowadzi w jakieś ciekawe miejsce, gdzie znajdę swoje szczęście, pomyślała. Skręciła więc w żwirową drogę. Wkrótce druga mała świnka spotkała człowieka niosącego wielką walizkę patyków. Dzień dobry panu. Przywitała się uprzejmie druga mała świnka. Czy nie sprzedałby mi pan tej wiązki patyków? Chciałabym zbudować z nich swój domek. Oczywiście, odpowiedział człowiek. Druga mała świnka dała mu wszystkie pieniądze za patyki. Wzięła wiązkę i zabrała się do pracy, dokładnie opiłowała patyki. Potem poprzybijała je do siebie. Wkrótce zrobiła z patyków przytulny, mały domek. Kiedy tylko druga mała świnka wstawiła frontowe drzwi, nadszedł wielki, zły wilk. Zapukał do drzwi i zawołał, mała świnko, uchyl drzwi, pozwól wejść do środka mi. Kiedy druga mała świnka wyjrzała przez okno i zobaczyła wielkiego, złego wilka, odpowiedziała, kh, kh, kh. nie otworzę drzwi przed tobą, boś ty jest bardzo złą osobą rozwścieczyło wilka. Bardzo głośno zaryczał. Jak się nadmę i jak dmuchnę, to z twym domkiem będzie krucho. Druga mała świnka bardzo się przestraszyła, ale nie wpuściła wilka. Zły wilk nadął się i dmuchnął. Fuknął i dmuchnął. Dmuchnął i fuknął. Fuknął i dmuchnął. Minęła chwila, i zły wilk zdmuchnął domek drugiej świnki, który rozpadł się na drobne patyczki. Druga mała świnka musiała uciekać tak szybko, jak tylko potrafiła, bo inaczej zły wilk zjadłby ją na kolację. Niedługo potem trzecia mała świnka postanowiła wyruszyć w świat i poszukać swojego szczęścia. Zapakowała swoje ulubione rzeczy i powiedziała: Mamie, do widzenia! Ruszyła przed siebie. Nie minęło wiele czasu, kiedy znalazła wąską drogę. Jaka mała, spokojna droga? Powiedziała sama do siebie. Ciekawe, co mnie spotka, jeżeli nią pójdę. Pomyślała. Ruszyła polną drogą. Po pewnym czasie spotkała człowieka wiozącego taczkę cegieł. Dzień dobry, panu! Przywitała się grzecznie trzecia mała świnka. Czy nie sprzedałby mi pan tych cegieł, zbudowałabym sobie z nich domek? Oczywiście odpowiedział człowiek. Trzecia mała świnka dała mu wszystkie pieniądze i zabrała cegły. Rozmieszała cement i dokładnie układała cegły, jedną na drugą. Po pewnym czasie wybudowała sobie przytulny domek. Gdy tylko trzecia mała świnka weszła do nowego domku, nadbiegł wielki zły wilk. Zapukał do drzwi i głośno zawołał: Mała świnko, uchyl drzwi! Pozwól wejść do środka! Mi. Trzecia mała świnka wyjrzała przez okno, zobaczyła wilka i odpowiedziała: Nie ja otworzę drzwi przed tobą, boś jest bardzo złą osobą. Wilk bardzo się zdenerwował słysząc te słowa, ryknął więc bardzo głośno: Jak się nadmę, jak dmuchnę, to z twym domkiem będzie krucho. Potem zaczął fukać i dmuchać. Dmuchał i fukał coraz mocniej, ale choć się wytężał, nie mógł zdmuchnąć małego domku zbudowanego z cegieł. Wdrapał się więc na dach i wsadził głowę do komina. Wsadziłem już nos do środka, zagroził wilk. Bardzo proszę, odpowiedziała mała świnka. Teraz włożyłem już do środka uszy, odgrażał się wilk. Bardzo mi miło, drwiła trzecia mała świnka. Wepchnąłem też łapy, straszył wilk. Bardzo dobrze, spokojnie odpowiedziała trzecia mała świnka. Już cały wszedłem do środka, poinformował wilk i zjechał kominem do chatki. Nieoczekiwanie, wilk wydał z siebie straszne wycie, gdyż mała przebiegła świnka ustawiła na palenisku wielki kocioł z wrzątkiem. Wielki zły wilk uciekł z powrotem przez komin najszybciej jak tylko potrafił, gdyż w przeciwnym razie na pewno ugotowałby się w kotle wrzącej wody. I tak wielki zły wilk uciekł gdzie pieprz rośnie, a trzecia mała świnka mieszkała sobie szczęśliwie w niewielkim, przytulnym domku z cegły.